Witamy, witamy serdecznie. Startujemy na zakupy, także możecie nam towarzyszyć, tak?
Tak.
A mianowicie jeszcze powiem o pogodzie, 8 stopni i tak chłodnawo. Jest za ciekawie. A Piotrek jeszcze po coś do domu poszedł, pewnie zapomniał. Dobrze, pakujemy się i jedziemy po szafki. Musimy kupić, potrzebujemy ich w sumie 10, ale niestety nigdzie nie są dostępne i musimy troszkę się nagłowić. W różnych sklepach chcemy kupić. Mamy do 18 jakieś godzina chyba 50, także zobaczymy. I chyba na pierwszy strzał będzie Zwickau, także chyba tam wystartujemy i mam nadzieję, że się uda. Piotrek mierzy jeszcze, czy nam wejdą. Tak, bo ona jest wysoka na metr chyba 80. Tak, i 10 takich sztuk musimy zmieścić. I co? Wejdzie?
No, myślę, że powinno wejść.
Jak myślisz?
Zobaczymy.
Tak, no to zobaczymy, to fajnie. Chciałam jeszcze zauważyć, że dzisiaj jest 2 stycznia 2024. Tak, i zobaczymy. To jedziemy do... A, ciebie było słychać cały czas, bo miałeś mikrofon.
Nie, wyłączyłem specjalnie.
A teraz do czego mówisz?
Teraz mówię do mikrofonu.
Teraz mówisz. Przed chwilą miałeś na nogę.
Tak. Teraz mówię do mikrofonu.
<laughs> Także to może z Państwem oficjalnie się przywitać.
Także witajcie, witajcie. Ruszamy na zakupy.
Czekaj, zrobimy światło. Może będziemy jakoś ładniej będziemy wyglądać. A ty nie będziesz oświetlony w dniu dzisiejszym. O, tak.
Ruszamy na zakupy. Musimy co nieco pokupić.
Ja już powiedziałam.
Tak? Aha, no to dobrze.
Tak, miałeś się w sumie tylko przywitać. I nic takiego.
No to witam was wszystkich.
Zmęczony jesteś dzisiaj?
No troszkę
Jak tam 2 stycznia u ciebie?
powoli leci.
Powoli leci. Tak.
Tak, fajnie, że jesteście z nami.
<laughs>
Także cieszymy się. No i zaczynamy nowy rok.
No, sporo nowych widzów mamy. Nowy rok, także...
Zobaczymy, co przyniesie.
I już niecałe pół roku do Chorwacji.
Tak, tak.
Zbliża się wielkimi krokami. Zobacz, Piotrek, jak teraz fajnie się nagrywa.
<laughs> Fajnie.
<laughs> Dziurę mamy w dachu. Genialnie to wygląda.
Okno na świat.
Okno na świat. Także proszę. <laughs> Jedźmy, bo nam sklepy zamkną. <laughs> I niestety rozpadało się. Nie fajnie. Jest po godzinie 16, a zobaczcie, jak się ciemno robi. Kiedy wreszcie będzie wiosna, ciepło, lato.
A już by mogło być.
Tak. <laughs> A właśnie, a propos Chorwacji, bo mówiliśmy co nieco o tym na początku, że pytacie, jakie mamy plany na wakacje, na Chorwację, ale tak naprawdę to jeszcze nie wiemy.
<laughs>
Wszystko jest zupełną niespodzianką, zagadką dla nas samych, jak i dla was. <laughs> Także no nie mamy pojęcia. Pisał pan tam, że na pewno na Pelješac byśmy chcieli pojechać. Tak, byśmy chcieli pojechać jeszcze, ale czy w tym roku, to nie wiem, zobaczymy.
Tak, tak.
Zobaczymy, czy zupełnie, możliwe, że zupełnie coś nowego odkryjemy, prawda?
No, po tym ostatnim razie, jak żeśmy Wodice odwiedzili, to naprawdę tak.
Tak, zrobiło na nas niesamowite wrażenie.
No.
Natomiast na przykład Szybenik troszkę nas zaskoczył.
No, Szybenik bardzo nas zaskoczył.
Spodziewaliśmy się wow, wielkiego wow, a niestety aż takiego wow nie było.
Mhm.
<laughs>
No może żeśmy jeszcze nie zwiedzili tam wszystkiego, nie zobaczyliśmy wszystkich zakątków, ale na pierwsze wrażenie to strasznie.
Jeżeli chcecie zobaczyć, to odcinki oczywiście są i z Szybenika, i z Vodic, i z Primošten, także było bardzo fajnie. Fajne wakacje spędziliśmy. W sumie 3 razy byliśmy w Chorwacji w zeszłym roku. Ciekawe, czy w 2024 uda nam się to powtórzyć, a może i 4 razy pojedziemy. <laughs> Ale kto wie, być może wybierzemy się zupełnie inny rejon. To znaczy na przykład Włochy,
O, Portugalia.
Sycylia na przykład. Mi się też marzy właśnie i tam mamy widzów w Sycylii, więc byłoby fajnie odwiedzić, tak?
Tak, tak, to. Nasze plany są rozległe. Na pewno byśmy chcieli zaskoczyć Was paroma pomysłami. Na pewno byśmy trochę chcieli Wam pokazać Adriatyku, w sensie, że wypłynąć na Adriatyk i co nieco Wam pokazać. Są plany.
Ale na przykład właśnie Senj,
Tak, Sen to bardzo...
tam jest bardzo ciekawie, jakby to opłynąć, te wysepki wszystkie.
Tak. No, tam byśmy naprawdę mogli spędzić parę dni.
Myślę, że tak. Pada deszcz, widzicie, a chciałam powiedzieć, że będzie film wkrótce, pojawi się na temat samochodu, więc tutaj ku uciesze panów, co niektórych, będzie taki konkretny film właśnie o sprawach technicznych i tak dalej. No i wracając,
No na pewno, tak jak ty powiedziałeś, ten Pelješac, tam to jeszcze byśmy z chęcią pojeździli, pozwiedzali. Musimy dobrze czas rozplanować, tak żeby to po prostu przemierzyć.
byłoby fajnie. Myślę, że jest tam na pewno na Korczule.
Tak, tak, Korczula i Lovisti, tak to się nazywa, zdaje się na końcu.
Tak, popłynąć sobie promem. Lowista. Tak, coś takiego.
Także,
Komarna, świetna miejscowość.
tak, o.
Też tam by było fajnie, z widokiem na most Pelješac.
Tak, tak, to naprawdę to jest fajna miejscówka.
No i właśnie też pan sugerował nam Dubrownik i okolice, że wszystkiego nie zwiedziliśmy. Owszem, nie zwiedziliśmy wszystkiego, bo no, ciężko z czasem, a jeszcze byliśmy w pełnym sezonie, a w pełnym sezonie Dubrownika raczej nie polecamy, prawda?
Trudno jest. Mhm. Tak, tak. Raz, że za gorąco, a dwa, że za dużo ludzi.
Tak, zdecydowanie. Dobrze, póki co przemierzamy niemieckie wioski i pędzimy do Zwickau.
A, wiem, co chciałbym jeszcze wam powiedzieć, że w Niemczech w poniedziałek będzie ogólnokrajowy strajk.
Tak?
Także przygotujcie się, ci co mieszkają w Niemczech, przygotujcie się, bo będzie nieczynne.
Wszystko będzie nieczynne.
I ci co jadą w poniedziałek do Niemiec, to też się naszykujcie.
No tak.
I za ty powinnaś shorta nagrać.
Masz rację.
No.
Muszę pomyśleć coś, aby nagrać shorta, żebyśmy byli gotowi, bo ludzie nie mają świadomości.
Tak, tak, bo to kierowcy będą ciężarówek i mogą nie wiedzieć, nie każdy się tym interesuje. No, a będzie ogólnokrajowy.
No, ciekawe, jak to będzie wyglądało. A słyszałeś, Piotrek, że mówią, że ma być minus 20 stopni?
Słyszałem właśnie, że na weekend ma być zimno.
Mrozy nadciągają. Jakiś pan napisał pod shortem.
No.
I co z tego, jak wkrótce minus 20 stopni?
No ciekawe, ciekawe, naprawdę.
Że wiosennie w Niemczech. No ciekawe, czy rzeczywiście będzie aż tak zimno? No coś tak się pogoda psuje deszczowo.
No ten deszcz taki jest.
No, jakby coś zwiastował.
Ciekawe, czy powodzi nie będzie od tego deszczu.
Ruch spory, ludzie pędzą, wracają z pracy, odpocząć w domu. No, pogoda nie sprzyja nam dzisiaj. Mam nadzieję, że to nie zamoknie, jak będziemy nieść do samochodu. Wiecie co? Paliwo jakoś nie podrożało strasznie. Euro 64 diesel, euro 66 benzyna. Także niezła cena. Zobaczymy na arealu, bo to był globus. Oczywiście jesteśmy już w Zwickau. I tutaj już drożej, widzisz?
A, tu jest deszcz.
Nie wiemy, co się dzieje, ale wszyscy zawracają na środku drogi. Co tam się wydarzyło?
Korek jest.
W sumie 3 auta. Ale my skręcamy w prawo, tak? Więc chyba ten korek jest prosto.
Nie wiadomo, co tam się wydarzyło. Tam jakby
No następny zawraca. Zobacz.
stłuczka była albo co?
Co tam się stało? Chyba że stłuczka. Oj.
Oj.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Zaraz się dowiemy.
Pewnie wszyscy do sklepu jadą.
<laughs> Po szafki. <laughs> Wyobraźcie sobie, że je wykupili wszędzie i tylko właśnie w Zwickau są dostępne według internetu. Oczywiście nie wiadomo i tylko dwie można kupić, a my potrzebujemy ich 10.
<laughs>
<laughs> Więc będziemy musieli coś kombinować. Zobaczymy.
A tak, chyba ktoś dzwona zaliczył.
Także stoimy w korku i chyba wypadek jest.
Albo to elektryczny i zabrakło mu ten energii.
Ale to by był numer. No stoi na środku. Zielone to wam pokażę co i jak. Sama jestem ciekawa.
By trzeba było taką elektryczną zapalniczkę i mu ładować. Cik, cik, cik.
<laughs> Spójrzmy, co tu się wydarzyło. Wypadek?
No wypadek.
Chyba wypadek.
Bez tablicy, jakby zostawił tablicę i uciekł.
Tablicę zgubił. <laughs> No, coś się stało. No dobrze.
Objeżdżają to po prostu.
Skręć w lewo.
Wiedziałeś, że tu jest konto?
Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Kiedyś wiedziałem.
Nie wiedziałam, że tutaj jest konto. Także musimy kiedyś się wybrać, ale teraz jedziemy do... Po co? Po co? Po co? Się nogi nie pocą? Jaki piesio tam był? Ale ja nie mogę.
Krawężnik wjeżdża.
Niemiec nas nie puścił. <laughs> Nie mógł przejechać. Mieliśmy prawą zajętą, zatrzymaliśmy się, mógł nas puścić. Ale nie, on się cisnął.
I po krawężniku mało zawieszenia nie urwał.
Tak.
Jejku. No.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Tak, wiemy. Dziękujemy asystencie Google.
Się spieszył.
To są właśnie te szafki. Promocja jest 49 euro. Wysoka na 184. A ty ile zmierzyłeś? Tak, sprawdzałeś? Czy 180 tylko? <laughs> Zamknie się bagażnik? Okaże się. Także bierzemy takie białe. Mam nadzieję, że będą. Jak się uda, to kupimy 10 sztuk. Tak? <laughs> Szukamy jeszcze komody, ale nie ma takiej, jaką ja bym chciała.
Ale ja wam powiem taką rzecz, że najlepiej jak my kupujemy, to bez mierzenia. My nie wiemy, ile potrzebujemy, tylko zakładamy, że potrzebujemy 10.
Tak, 10 sztuk. Bo wyjdzie 5 metrów. Jest szeroka na 50 cm, więc 5 metrów mam nadzieję, że będzie git. A, wyglądają fajnie. Może otworzę jeszcze, to zobaczycie. Weźmiemy wszystkie białe. O, tak. Już tutaj są fajnie półeczki, a nie wszystkie są wyposażone, więc to jest super.
Jeszcze jest taka marmurkowa, to też świetna.
Ale też tak fajnie można zrobić, że właśnie na przemian, prawda? Bardzo ładnie to wygląda.
To jest taka moda, że wszyscy chcą takie zimne, marmurkowe.
Też ciekawa. Mhm.
Że marmur.
Ale patrz, fajnie by wyglądała tak na przemian z białą.
Taki marmur.
No kamyk taki. Też mi się podoba. Tylko taka bardziej taka przedpokojowa, a tu będzie właśnie do pokoju. Zamówiliśmy już 10 sztuk. I pani jest w szoku, <laughs> że aż 10. Mamy to.
Mamy to.
Zobaczymy teraz, czy się zmieszczą.
Jeszcze 9 zostało.
<laughs> Tu jest tylko taki mały problem w tym sklepie w Zwickau, że trzeba pojechać do magazynu jakieś 3 km stąd. Mamy dosłownie 18 minut. Do 18 jest czynne. Także zobaczymy, czy się uda dzisiaj i czy samochód pomieści 10 szaf. Szafek. No szaf, to takie szafy są. Pół szafy. Wszystko się okaże. No proszę, policja już tutaj przyjechała do towarzystwa. Działają. A my jedziemy do magazynu. Mamy dosłownie 13 minut.
Lager. Tak, proszę Państwa, jedziemy do domu, ponieważ magazynier stwierdził, że lepiej nie obciążać tak samochodu, bo to będzie około 300 kilo, więc jutro przyjedziemy jakimś dostawczym samochodem i będzie ciąg dalszy. Także do zobaczenia do dnia jutrzejszego. <laughs> Żegnamy się, tak? Pa, pa.
Tak. Pa, pa.